W 1945 roku zakończyła się II wojna światowa, najbardziej krwawy konflikt w dziejach ludzkości. Po 6 latach Polska została uwolniona od niemieckiej okupacji. Pomimo to obywatele Rzeczypospolitej, tak ciężko doświadczani przez brunatnych i czerwonych zbrodniarzy, nie mogli czuć się ludźmi wolnymi. Nadchodzący ze wschodu Sowieci ustanowili bowiem w Polsce kolejną okupację.
W pierwszych miesiącach 1945 roku Armia Czerwona zajęła terytoria stanowiące część III Rzeszy Niemieckiej przed 1939 rokiem. Prusy Wschodnie, Pomorze Zachodnie, Śląsk i część Górnych Łużyc. Ziemie te, określane później jako odzyskane lub zachodnie, miały decyzję wielkich mocarstw, podjętą w ogólnym zarysie w Jałcie w lutym 1945 roku, a potwierdzoną w czasie konferencji poczdamskiej 2 sierpnia 1945 roku wejść w skład Polski. Jednak zanim decyzje poczdamskie weszły w życie, Armia Czerwona traktowała ziemie niemieckie, a przede wszystkim mienie pozostające na tych terytoriach, jako zdobycz wojenną, która należała się zwycięzcom, czyli Sowietom. Już 28 stycznia 1945 roku tajną decyzją Państwowego Komitetu Obrony ZSRS na tyłach pierwszego, drugiego i trzeciego Frontu Białoruskiego i pierwszego Frontu Ukraińskiego rozpoczęto budowę szerokich torów kolejowych według standardu rosyjskiego, przejętego w 1918 roku przez Sowietów. W 3 dni później kolejną decyzją do dopiero co zajętego Śląskiego Okręgu Przemysłowego skierowano w celu badawczym komisję Maksima Zacharowicza Saburowa, prezesa Gosplanu, Państwowego Komitetu Planowania Gospodarczego ZSRS. 20 lutego 1945 roku GKO wydało decyzję o zachodniej i północnej granicach Polski oraz o tymczasowym rządzie Polski, żeby następnego dnia powołać do życia działające przy frontach Armii Czerwonej stałych komisjach i o porządku wywozu wyposażenia i materiałów z terytorium Niemiec i Polski. Tak rozpoczęła się usankcjonowana grabież niemieckiego przemysłu, zanim trafił on w ręce polskie.
Grabież, której skala finansowa przerosła przyznane Polsce reparacje wojenne, 15% z 10 miliardów dolarów przedwojennych, które ZSRS miał pobrać z terytorium okupowanych Niemiec. Pierwsza decyzja GKO w sprawie demontażu i wywózki do ZSRS maszyn z konkretnego niemieckiego zakładu przemysłowego, walcowni rur spółki akcyjnej w Gliwicach, zapadła 2 marca 1945 roku. Z kolei ostatnia decyzja zapadła na GKO 3 sierpnia 1945 roku. Łącznie w okresie pomiędzy marcem a sierpniem 1945 roku wywieziono wyposażenie fabryk i zakładów przemysłowych od wielkich hut po wiejskie tartaki i mleczarnie z 329 miast, miejscowości oraz wsi, z których tylko pewna niewielka część ostatecznie znalazła się poza granicami Polski. Trudno oszacować wartość tego wyposażenia. W tajnej ekspertyzie wykonanej dopiero 12 lat później, w 1957 roku, oceniono, że w 1945 roku wywieziono do Związku Sowieckiego co najmniej 1000 fabryk i zakładów przemysłowych oraz wielką ilość urządzeń drobnych zakładów rzemieślniczych. W tym dokumencie tylko utracone wyposażenie zakładów tak zwanej wielkiej chemii, były to m.in. kombinaty w Kędzierzynie-Koźlu, Blachowni, Krzystkowicach, Brzegu Dolnym, Policach, Jeleniej Górze i Żarach, oszacowano na 1,2 miliarda przedwojennych dolarów USA. 16 sierpnia 1945 roku rząd sowiecki formalnie zrzekł się na rzecz Polski wszelkich pretensji do mienia poniemieckiego i innych aktywów na terenie całego państwa. Porozumienie to teoretycznie powinno zastopować proces demontażu. Faktycznie jednak ten ciągle trwał, choć już w mniejszym natężeniu. Często nosił on już cechy samowoli lub zorganizowanego szabru. We wspomnianej tajnej ekspertyzie z 1957 roku uznano masowe sowieckie demontaże za proces pozbawiający miasta i miejscowości na ziemiach zachodnich walorów osiedleńczych i nawet w 12 lat po zakończeniu tego procesu mającego ciągle negatywne skutki w postaci szkód ekonomicznych i politycznych. Wartość ziem zachodnich szacowana przez Sowietów na blisko 10 miliardów przedwojennych dolarów została obniżona według obliczeń PRL-owskich specjalistów z 1957 roku co najmniej o 1,5 miliarda dolarów. Nawet wówczas uważano jednak, że kwota ta była znacznie niedoszacowana.
Z kolei według komunikatu informacyjnego nr 9 Sztabu Głównego Polskich Sił Zbrojnych w Londynie z 7 stycznia 1946 roku napisano znamienne słowa. Przyjęta przez Rosjan zasada, w myśl której własność niemiecka na terytorium obecnej Polski została uznana za sowiecki łup wojenny, doprowadziła do całkowitej dewastacji przyłączonych ziem na zachodzie, zamieniając je w dziki zachód. Wyrządzono w ten sposób potężne szczerby w polskim potencjale przemysłowym i tak już mocno nadwątlonym w ciągu wojny. Z zestawień wywiezionych urządzeń przemysłowych, maszyn, obrabiarek, dźwigów, pasów transmisyjnych wynika, że w niektórych dziedzinach polski przemysł poniósł większe straty w ciągu ubiegłego roku, aniżeli na przestrzeni 5 lat okupacji niemieckiej.
Sowieci i współpracujący z nimi rodzimi komuniści zwalczali wszelkie przejawy jakiegokolwiek oporu, a więzienia, areszty i obozy szybko zapełniły się polskimi patriotami.